Interesujecie się Państwo modą?
Mm, tak.
Tak.
<laughs>
Zawodowo? Bo tak jedno...
No tak. Ja tylko tak
Znaczy półzawodowo powiedzmy. Bo... Tak, <laughs> projektuję, ale bardziej kameralnie, bardziej dla siebie, bardziej e, wizjonersko, tak.
trochę do szuflady niż ten.
W takim razie może kogoś e, Państwo szczególnie lubicie z projektantów polskich, zagranicznych?
Z polskich... Yy, tak, to mogę.
Paprocki, Brzozowski. Papro-, Paprocki, Brzozowski, tak, poz-, pozdrawiam oczywiście, kupisz, tak.
<laughs> Po znajomości. Kupisza też. <laughs>
A z zagranicznych dla mnie Dsquared jest numer jeden, jeśli chodzi o te marki takie bardziej znane.
Dolce Gabbana też są bardzo tacy, no zawsze mają coś, że tak, tak, takie nic takiego oryginalnego, no ale no, taki mamy gust po prostu.
Ale to taki, taki slogan, wszystko takie mało oryginalne.
E, śledzicie Państwo może jakieś blogi, e, przeglądacie strony, pokazy?
Tak.
Ja bardziej znajomych, jakieś blogi związane z, no, nie, ze znajomościami gdzieś tam poznanymi na studiach, e, wcześniej.
Patrzę na Panią, jak Pani dobrze wygląda w ciąży. Czy łatwo się jest ubrać e, w polskich sklepach?
Coraz lepiej, coraz lepiej. Muszę przy, y, przyznać, że gdy byłam cztery lata temu w ciąży po, po raz pierwszy, to była po prostu tragedia. Teraz już troszeczkę ta moda też jest taka uniwersalna, że można normalne ubrania tak jakby podpasować pod, pod ten stan, ale na przykład marka H and M, y, czy tam H i M, czy H and M y, ma taką linię, że no po prostu śledzi trendy i po prostu coraz bardziej ma, ma te ciuchy takie no, ładne, y, zgrabne i no, można w nich wyjść gdziekolwiek, także fajnie.
Jeżeli chodzi o jakieś, e, znane marki, na przykład jak jest tutaj, e, T J Maxx czy T K Maxx, jest bardzo fajna opcja, że można poszukać, poszperać coś ciekawego, z, również z poprzednich kolekcji, a oprócz tego internet po prostu.
Ale jakieś konkretne strony pamiętasz, bo ja nie pamiętam.
Nie, jest ich za dużo chyba, żebym tak w pierwszym momencie jakoś, e, nic mi nie przychodzi do głowy z konkretnych <laughs> stron.
Kurtka Rocco Barocco, bluzka H i M, spodnie też chyba H i M, buty Diesel, torba Guess, okulary Just Cavalli. <laughs>
A ja spodnie to były, ja nie pamiętam jaka to była marka, ale one są przerabiane. E, t-, tak, przyznam się, koszulka jest właśnie T K Maxx, ale kupowana we Wrocławiu. E, marynarka też mojego projektu i szyta przez mojego krawca w ten sposób.